Jadą po mnie pewno. Witam was, moi drodzy. Wielkanoc, sobota. A jesteśmy na akcji rów zbierania złomu. Mamy już pierwsze trzy piękne skarby. Bierzemy się, deszczyk pada. <clears throat> Przejdziemy sobie po bliski rów i zobaczymy przy okazji tu, co się znajduje. Już widzę, że jest tragedia. Biorę rękawiczki i lecimy. Tu jest pięknie, ale znalazłem kątek miłosny. Kątek miłosny. No w sumie się nie dziwię, bo niczym jak w Stanach Zjednoczonych nad urwiskiem. Tylko szkoda, że nie ma tutaj jakiegoś centrum miasta, nie? Tylko pola, tam w oddali będzie miasto moje. Czy gdzieś tam. Tu jakoś nie widać, bo mgła. Także Kasiu Hills, zapraszam Cię na moją Jurę krakowsko-częstochowską. E, oblechy wyrzucają po sobie zużyte gumiory. Ale mamy tu już jakąś puszeczkę. Ale tu jest... O, nawet się i znalazła maska na choroby, która nagle wyparowała. O! A tego to żem się nie spodziewał. Cyckonosz. Ale jaja. Ale tu jest syf. O, jeszcze jeden! Co się tu działo? Ale jaja. No, no. Takie w sam raz. <laughs> Deszcz pada. O, ptaszki. Że one muszą w tym syfie siedzieć. To sikoreczki chyba. O kurczę, jaka brzydka pogoda. Jak to śpiewa mój kolega z pracy. Uleje usiece, uleje usiece. O, ta to jest chyba stalowa, bo ciężka. Tu gdzieś pisze zawsze. Dobra, nie mam czasu na szukanie, bo brzydka pogoda.
Zobacz, Tomek, Tomek, tak się zarabia pieniądze. Z przykrością stwierdzam, że zablokowałem cię na moim kanale, bo nie mogę czytać tych, tych twoich biednych komentarzy. Tam jest puszeczka. Powiedzieć, że, że takie misje przy rowach, przydrożnych są bardzo niebezpieczne. Ostatnio na tej drodze dwa wypadki dość, dość groźne. W jednym to aż trzy samochody uczestniczyły. Jeden z nich na dachu się znalazł. To i tak, że kurczę, z życiem uszli. A potem za parę dni znowu ktoś tam wymusił pierwszeństwo i zaś doszło do wypadku, ale na szczęście też się nikomu nic poważnego nie stało. Trzeba uważać, bo tu sobie cisną na tej drodze. To nie są żarty. A jeszcze taka pogoda jak dzisiaj. Deszcz pada. Trzeba uważać. A przecież mamy wielką, wielką noc. Także święta bym chciał w domu spędzić. Kurczę, ale paskudna pogoda. Stalowa. Cholerka. Kurczę, całe mokre. Całe mokre. Całe mokre. Flamingowki.
Zmieniłem na gumofilce. Zamiast od razu się przebrać, to ja ten. To ja... To ja żem se trepki zamoczył całe. Ale tu jest wysyp puszek. Znowu metalowa. Fajne miejsce. Tu, aż tam. Puszkobranie. Ale jaja. Jeszcze kawałek drogi, a torba taka pełna. Masakra. Już nie mam gdzie wsadzać. Jadą po mnie pewno. Także moi drodzy, jesteśmy na podsumowaniu. Tu mamy te półtora woreczka, powiedzmy. No i pasowałoby to policzyć.
Bo jestem po wyższej szkole Niedzielskiego. Ode mnie brał korepetycję Morawiecki, także postaram się to jakoś fantazyjnie policzyć. A oto tak wygląda kubka po zgnieceniu. Zaraz to policzę, od razu wrzucając do Big Baga, a tutaj jeszcze reszta staluchów, które także znalazłem. Fajne pojemniczki. Mam nawet fajny pomysł na to, co z tym zrobić, ale nic nie obiecuję, czy mi się z tym coś uda. No i jak widzicie, aha, to jest aluminiówka. O, ta też aluminiówka, bo jaśniejsza. Te jaśniejsze właśnie są aluminiówki, a te ciemniejsze, te ciemniejsze są staluchy. Także tu jest trochę tego złomu. No i zaraz biorę się za liczenie. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwa pięć, dwa sześć, dwa siedem, dwa osiem, dwa dziewięć, trzy, trzy jeden, trzy dwa, trzy trzy, trzy cztery, trzy pięć, trzy sześć, trzy siedem, trzy osiem, trzy dziewięć, cztery, cztery jeden, cztery dwa, cztery trzy, cztery cztery, cztery pięć, czterdzieści pięć, czterdzieści sześć, czterdzieści siedem, cztery osiem, cztery dziewięć, pięćdziesiąt. Idzie dobrze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięćdziesiąt pięć, pięć, sześć, pięć, siedem, pięć, osiem, pięć, dziewięć, pięć, sześćdziesiąt. Obym się już pomylił. I sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt trzy puszki. To jest chyba prawie kilogram, tak? Ile tam wchodzi? sześćdziesiąt trzy? cztery, pięć, sześć, czy sześćdziesiąt? Ale to był bogaty, bogaty gentleman, pił żywca. Zobaczcie, ile tych żywców. Jak na dzisiejsze czasy picie żywca to już jest wyższa persona. W dupach się poprzewracało co niektórym. Także Tomek, Tomek, na dobre winko będę miał lub na wystrzałowego szampana z jakąś lasencją. Może któraś znowu zgubi jakiś biustonosz przy ostrej akcji. Także Tomuś, niech ci znowu gul skacze. Załóż sobie nowe konto, jak chcesz do mnie napisać. Pozdrawiam was wszystkich. Życzę wam z tego miejsca zdrowych, wesołych świąt oraz mokrego dyngusa. Ten film dopiero pojawi się we wtorek albo w czwartek. Także będą spóźnione życzenia, gdyby mnie czasem nie było gdzieś tam na waszych filmikach. Także, a jak, jeżeli będę, no to będziecie mieli dwa razy życzenia ode mnie. Dobra, trzymajcie się jeszcze raz zdrowych, wesołych świąt.